Dzień dobry, dzień dobry. Vlogmas dzień dziewiąty. Dzisiaj dziwna historia, bo wstałam, nastawiłam budzik na szóstą trzydzieści. Wstałam o szóstej pięćdziesiąt, zeszłam ogarnąć film, bo mi się wczoraj nie dodał, bo internet mi zamulił. Mówię, nie będzie na siódmą, ale się udało. I poszłam dalej leżeć. I jest jakieś przed ósmą i ogarniam kompa, i ogarniam się i jeszcze się dobudzam. Dobrze, wszystko ogarnięte, to doszłyśmy teraz do akcji kalendarze, więc otwieramy. Minio, minio. Ósemeczki musimy poszukać. O, tu jest ósemeczka, otworzysz? No, ciekawe, co tu będzie dzisiaj. Minio myślisz, że będzie? Ja myślę, że będzie Kinder Bueno albo, albo mini czekoladka. To jest jakiś taki cleanser do twarzy. Ja akurat bardzo lubię takie rzeczy, więc chętnie sobie przetestuję, ale nie wiem, czy nie zostawię na jakąś podróż. No albo sobie przetestuję w domu. Zobaczymy. Chociaż teraz to w zasadzie ciężko w ogóle mówić o jakichkolwiek podróżach. Nie wiem, kiedy ostatnio gdzieś byłam, indziej niż u rodziców i kiedy się znowu wybiorę. Bardzo już bym chciała gdzieś pojechać, polecieć, coś zrobić. Ale to pewnie, nawet pojechać, nawet pojechać tu obok gdzieś, do jakiegoś hotelu, ale z tymi hotelami to teraz też, no nie wiem, nie wiem, kiedy się ta sytuacja zmieni. Mam nadzieję, że na wiosnę będzie już normalnie, gdzieś się ruszymy. Ja to bym bardzo chciała polecieć, wszyscy byśmy chcieli w trójkę polecieć do Irlandii. To jest nasze małe marzenie. No plus do, wiadomo, w jakieś ciepłe miejsce. Ale też chcielibyśmy odwiedzić dziadków. No, mam nadzieję, że szybko się to wszystko unormuje, a wy dajcie znać, gdzie polecicie najpierw. Polecicie albo pojedziecie najpierw, jak już wszystko się ogarnie. No oczywiście teraz też można latać, ale to nie jest aż takie łatwe i, i jest jakieś tam zawsze ryzyko. Dobra, a ja się przebieram w strój i ćwiczę, bo już noga chyba mi pozwoli. Dalej nie jakiś taki super intensywny, ale, ale powoli wracam do gry. Królowa dzisiaj sobie tutaj siedzi na tronie z ciastolinką, także może mi się uda poćwiczyć. A ja wybrałam taki cardio, wyzwanie dzień piąty i tu jest trochę, zauważyłam, tak sobie przewinęłam, trochę nóg, trochę nie nóg, trochę na leżąco, także zobaczymy, może dam radę. Lecę. Okej, dzisiaj było już intensywniej, czuję, że coś zrobiłam, od razu jestem bardziej zadowolona. To jeszcze nie było sto procent moich możliwości. No nie, nie było, ale też noga nie oberwała mocno. No, dużo było w leżeniu, dużo podnoszenia nóg, także konsensus osiągnięty. Teraz się trzeba ogarnąć. Dotarł też bardzo szybko w zasadzie prezent yy, choinkowy dla dwóch osób, także dwie osoby na pewno <laughs> będą szczęśliwe. Zobaczymy, co z resztą. Dalej w zasadzie brakuje mi jeszcze jednego prezentu, już tylko jednego w sumie.
I teraz zapytam też Was, ale chcę o to dzisiaj też zapytać na Instagramie, o matę do akupresury. Jakie macie doświadczenia i czy polecacie? I czy polecacie coś super konkretnego? Te premat na pewno są fajne, ale strasznie drogie. Może macie jakieś tanie zamienniki, zastępniki? Może coś z Allegro, byle nie z AliExpress, bo będzie szło nie wiadomo ile. Chociaż, a może z AliExpress z jakąś szybką przesyłką. No wolałabym, żeby to doszło. Także jak macie jakieś doświadczenia, bo taki pomysł mi się urodził, mata do akupresury. I to może być dobre dla większej ilości niż osób niż jedna. Także jak coś wiecie na ten temat, macie, używacie, to koniecznie dajcie znać. Okej, Hancia poszła spać i bardzo bym się... i ściągnęła mi kolczyki. I bardzo bym się chciała pomalować z wami, ogarnąć, trochę poopowiadać o kosmetykach, ale dzisiaj to mnie żyćko przygniotło na maksa. I jutro też, ponieważ aż mi jest słabo i ręce mam zimne. Papierkową robotę mam, której nie cierpię, ale nie tylko ja. Już prawie kończę, bo jakoś mi się to udało w miarę ogarnąć z nią. Muszę jeszcze zrobić kilka punktów i jutro dużo też. No, ale szkoda czasu na malowanie, jak jest tyle do ogarnięcia. No i te papiery. Zrobię te papiery dzisiaj, jutro i już będę miała do końca vlogmasa. Mam nadzieję, że z papierami koniec. Jutro się okaże. Także ja zajmuję się chyba jedną z rzeczy, których tak naprawdę szczerze najbardziej nie lubię. Bo tam mówię, że nie lubię sprzątać. Nie, sprzątanie jest okej. Nie lubię gotować, myć podłóg i tak dalej, ale to jest takie nie lubię, wiecie, no nie przepadam, ale robię. A papiery to jest coś, że ja mam tutaj aż gulę w gardle. Nienawidzę papierów. Nienawidzę. Nienawidzę. Uff. Ale trzeba, też trzeba, no co, nie ma wyjścia, ale zawsze odwlekam na ostatnią chwilę. Dobra, robię. No dobra, w miarę ogarnęłam na dzisiaj, a jutro przyjeżdża pomoc i <laughs> będziemy razem w tych papierach siedzieć. Mam nadzieję, że pójdzie sprawnie, ale tyle, ile ja sama mogłam, umiałam, to zrobiłam i przygotowałam. Jeszcze się po drodze psuła drukarka, ale już e, sytuacja opanowana, także spoko. Dzisiaj się nie denerwuję. Dzisiaj się stresuję, a jak się stresuję, <laughs> to się rzadko denerwuję. Czemu się stresuję? Bo papierzyska. E, To ja teraz, aha, muszę jeszcze przygotować jedną rzecz. Boże, czemu ta drzemka jest taka krótka? Ja się zastanawiam codziennie, czemu jest taka krótka. Jestem ciekawa, kiedy wasze dzieciaki zaczęły same zostawać u dziadków, na przykład na trzy dni. <laughs> Ja już się nie mogę doczekać. Oczywiście pewne, be, pewnie będę tęsknić jak nie wiem co i po jednym dniu już będę ją jechać odbierać, ale już się trochę nie mogę doczekać. Na przyszłe wakacje myślę, że Hania pierwsze wakacje u dziadków zostanie. Kocham ją nad życia, absolutnie wszystko bym, wszystko bym dla niej zrobiła. Ale czasem po prostu potrzebuję <laughs> więcej czasu niż mam. I to już nawet nie chodzi o przyjemności, chociaż to mi się też czasem przydało. A widzicie, no półgodzinna kąpiel <laughs> z żartem R C. A raczej chodzi o co?
A, o obowiązki, <laughs> no właśnie, właśnie. Dlatego myślałam nad tym żłobkiem, no ale to nie wypaliło, teraz COVID w pełni szaleje. Zobaczymy, jak się sytuacja na wiosnę mm, rozegra. To na wiosnę Hania będzie miała ponad dwa lata, no to do przedszkola będzie jeszcze troszeczkę za mała, więc może jeszcze na rok do żłobka, ale na razie temat został zawieszony. No ze względów tego, że nie ma miejsca u nas w żłobku i, i COVID. No a jednak nie ma takiej sytuacji, że ona musi gdzieś iść. Chciałabym, ale nie ma tak, że musi. No teraz będzie miała, nie, to dopiero w wakacje, dzidzia, sąsiada, ale to zawsze. No ja się strasznie cieszę. Zrobię im się furtkę i zawsze to będzie dwulatek na przykład i czterolatek kompanii do zabawy. Także do brojenia chyba raczej, znając Hankę i jej pomysły. Cieszę się, już mi się humor poprawił, bo w miarę ogarnęłam i widzę, że nie jestem w aż tak złym punkcie, jak myślałam. Dobra, teraz muszę przygotować Instastory dla klienta. To idę to zrobić, póki jest cisza i spokój. O! Jakoś dzisiaj trochę zapominam o tej kamerze. Mam wrażenie, że w kółko dzieje się to samo i czyli nic. I generalnie tak wiedziałam, że pierwszy tydzień sobie dam radę, a drugi już będzie taki trochę gorszy pod względem produkowania kontentu. Tak jak mówię, no dzisiaj miałam ważną sprawę do zrobienia dokumentową i jutro. E, I też może dzisiaj albo jutro odbiorę auto, więc może się coś zacznie dziać w kierunku, że gdzieś pojadę. <laughs> Tylko gdzie? Gdzie pojechać? A powiedzcie, gdzie pojechać. Na rynek we Wrocławiu bym sobie pojechała, przeszła się. Yy, właśnie zjadłam Merci. Dziękuję. I możemy iść na dwór. Idziemy na dwór, Hania zjadła obiad. My to dalej męczymy bigos, ale już chyba ostatni dzień, bo już po prostu ileż można jeść ten bigos. I zbieramy się na dwór, póki jeszcze są resztki słoneczka. Przyszedł też konik dla Hani, moja mama dzwoniła, brat mi wysyłał zdjęcia i jest okej, jest głośny, ale jak przetrwa Hankę, to będzie dobrze, czyli to już nie są te wielopokoleniowe zabawki, niestety. Szukałam czegoś lepszego, solidniejszego, porządniejszego, droższego, ale wcale nie było. Wszędzie wszystkie były w mniej więcej tej samej cenie i wszystkie były takie chińskie konie. W każdym razie, no przyszedł, więc już mam trzy prezenty z sześciu fizycznie i pomysł na ten ostatni brakujący. Pytałam Was o matę i chyba się zdecyduję, jeszcze nie wiem na jaką. Jeszcze dokupię jakiś gadżet i będzie klasa. Dzisiaj już nie mam nic wielkiego do roboty, może ściągniemy choinkę, może, to jest duże może, bo nam się po prostu nie chce jej roz- układać. Idziemy na dół.
A jeszcze, żeby nie było, że Merci było jedyny, jedyną ofiarą wczorajszej mojej kąpieli, to wylał się jakimś przypadkiem też cały kubuś przypadkowo na moją ściereczkę. Także kolejne pranie.
Ja mam wrażenie, że ja z tego prania nie wychodzę. Codziennie jest pralka albo dwie. Ja nie wiem, o co, kto, kto to tak brudzi? Kto to tak? Ciągle coś.
Hold up, I am on my way. I'm in motion.
Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing?
Wiecie, jaki jest plus takiej niewielkiej kuchni? Że jak nie lubisz gotować, to nie potrzebujesz wielkiej, ale nie to. Jak staniesz tak na środku, to rozpakujesz zmywarkę bez większego przemieszczania się, każdą szafkę sięgniesz ręką. Plusy, plusy, trzeba widzieć wszędzie plusy.
In Christmas times.
A ja znowu tutaj przyszłam posiedzieć w dokumentach. I... ale już innych w ogóle. Przyszły w międzyczasie. Ponoć najlepszym wspomnieniem z dzieciństwa jest to, że nie trzeba było płacić rachunków. Generalnie to nie o rachunek chodzi, ale <laughs> poniekąd się to sprawdza. Umowy, dokumenty, rachunki, podatki. Boże, a człowiek miał takie problemy w podstawówce, że go koleżanka nie lubi. No, <laughs> wróciłabym, ja bym wróciła. Chociaż nie, nie, nie wróciłabym. Nie, dorosłe życie jednak jest lepsze. E, ale stała się rzecz wielka. Choinka zjechała ze strychu, jest już na samym dole, w miejscu prawie że docelowym, trzeba ją tylko złożyć. Tak jak mówiłam, ona się składa ze stu pięćdziesięciu elementów. Uff, ale najpierw ogarnę dokumenty i będziemy składać choinkę w końcu ten dzień, który grudnia, bo już się gubię, ósmy. Może być, może być. Zeszłam tylko po dowód osobisty, a tam już akcja rozkładania trwa, także dokumenty nie zając nie uciekną. Idę rozkładać choinkę. Wpiszę tylko numer dowodu. A teraz znowu muszę wejść do góry po światełka i bombeczki.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I Got my eye set on you. And I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been
Choinusia stoi, no i fajnie! Trochę Hanka szarpie za te bombki i krzyczy piłka, piłka, ale myślę, że dwa dni jej się znudzi. Także jest ok. I jest najważniejsze, przywiązana do kaloryfera. Naprawdę tego pilnujcie, bo ona już, ona, czyli Hania, już przy rozkładaniu gdzieś mi tam wlazła i ta choinka się przechyliła. I ja ją chwyciłam, także pamiętajcie o tym, żeby zabezpieczyć te wszystkie rzeczy, bo jak to spadnie na dzieciaka, nie daj Boże, no to nie będzie fajnie. Ale się cieszę, że już mamy choinkę. I przyszłam się w zasadzie pożegnać. Ale widzę, że lubicie moje wpadki i przygody, niekoniecznie chlubne. To wam opowiem, co ja dzisiaj zrobiłam. Mówiłam wam ostatnio, że mi lodówka za mocno chłodzi, nie? No to zmieniłam z piątki na trójkę, czyli mniejsza moc, nie? pięć, trzy, pięć, trzy jest mniejsze niż pięć. I dzisiaj patrzę znowu coś i to jeszcze mocniej. I tak się zastanawiam, zastanawiam, powiedziałam to w końcu na głos. <laughs> I się okazało, że to jest przecież w stopniach Celsjusza, a w stopniach trzy to mniej niż pięć, nie? No właśnie. To ja to potrafię, potrafię przyświecić. Dobra, dzisiaj było tak bardzo, bardzo domowo yy, i tak znowu bardzo, bardzo chaotycznie. Jutro też jeszcze mam taki dzień właśnie papierologiczny, a później już powinno być z górki. Yy, więc może właśnie coś fajnego porobimy, gdzieś pojedziemy. Powiedzcie, gdzie byście chcieli pojechać razem ze mną. Jutro powinnam mieć samochód, to powiedzcie, gdzie jedziemy. Gdzieś fajnie, ale nie za daleko. Dobra, ja się żegnam z wami i widzimy się jutro.